Cześć, dzisiaj czas na parapety. Ostatnio się zastanawialiśmy trochę, czy metalowe, takie, żeby pasowały do żaluzji, które też są metalowe. Jednak zdecydowaliśmy się na kamienne, takie jak mamy wewnątrz. No i, no i co? No i jest już jeden. Dlaczego też w sumie się zdecydowaliśmy na kamienne? No, blaszane brzydko się starzeją. Stwierdziliśmy, że to jednak ma być dom na lata, a taki blaszany, no, powiedzmy, tu mamy tego naszego pięknego dęba, z którego no, leci różne jakieś takie i no, z kamiennego łatwiej zetrzeć. Tylko <laughs> już właśnie się skapnąłem, że podczas montażu ja je wyciągnąłem z samochodu i one były takie ciemne, znaczy ten po wstawieniu on nagle zrobił się siwy, co się okazuje, że nie został zaimpregnowany. Dlatego tu już mam przygotowany kolejny duży parapet, mam impregnat do granitu jakiś hydrofobowy, nie wiem, czy ktoś tam się na tych specjałach zna, ale czymś takim mam zamiar tego parapeta zaimpregnować, co by był. Mamy też tym samym zrobione w środku i no i działa. No i działa. Z tym małym poszło bez problemów. E, przystępuję do dużego. Duży ma metr osiemdziesiąt trzy. E, chcę zrobić sobie z deski taki przymiar, bo ten mały to sobie przyłożyłem i zobaczyłem, czy pasuje z dużym, to już tak nie będzie. W ogóle zobaczmy teraz do tego większego okna. Mianowicie spójrzcie na to, tak? Teraz właśnie przy, przy kolejnej e, inwestycji to też pan od okien mocno mnie próbował namówić na tak zwany ten ciepły montaż, szczelny montaż, jakoś tak. To są te, te taśmy, które <clears throat> są przyklejone wokoło okna. Tylko teraz tak, tutaj pod oknem jest wnęka, a okno na, dalej jest zlicowane praktycznie ze ścianą i przez co parapet nie wchodzi pod wnękę okienną. E, <laughs> także tutaj już to widać i tak muszę pruć. E, Pruć tą taśmę, także ten, ten szczelny montaż to niech sobie wsadzą w buty. Ale podobno też ciekawa informacja, że, że podobno jest to wymóg jakiś tam, że u nas jeszcze nie wszyscy o tym wiedzą, ale jest jakiś odgórny wymóg, żeby ten szczelny montaż był. Bo o co tu głównie chodzi? Właśnie o to chodzi, żeby pianka montażowa, którą dajemy w koło okien, tak jak tutaj przy, przy parapecie, tak? Ona pod wpływem słońca, temperatury i takich tam się utlenia. Jej nie można zostawiać na wierzchu i po to głównie jest ta taśma, żeby odizolować tą piankę od warunków atmosferycznych. Ale być może gadam bzdury, bo praktykiem nie jestem, tylko teoretykiem wiem tyle, ile usłyszę, a czy ktoś to, co mi powiedział, powiedział mi to dobrze, to, to tego nie wiem. No. Ale dobra, bierzemy się, robię ten przymiar i zaczynamy montaż parapetu. Trochę duży jest, cholera ciężki. Najpierw go zaimpregnuję i rura do roboty. Ok, słuchajcie, po zamontowaniu parapet jest zamontowany. Ja lecę na drugą stronę. Was już zostawiam, bo jednak trzeba się <laughs> skupić bardziej na robocie, a nie na kamerze. Ale Nie takie to trudne, jak się wydaje, ale być może tak jak, tak jak mówiłem, że e, czasami niewiedza pomaga. Na razie.